Welcome to Superbike.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. JJ2SX4500 to idea motocykla szosowego z dynamicznym, innowatorskim silnikiem. Motocykl ten to próba połączenia wielu wydawałoby się na pierwszy rzut oka sprzecznych inspiracji, m.in. prostoty sportowych konstrukcji z lat 20., wyrafinowania Anglików i designu Włochów. Motocykl napędzany jest dwusuwowym silnikiem w układzie krzyżowym, w którym układ zasilania w paliwo oraz smarowania są ze sobą odseparowane. Silnik jest tu także elementem nośnym. Projekt jest już na tyle zaawansowany, że twórcy podają moc silnika około 110 koni mechanicznych. A co najważniejsze, jest to konstrukcja całkowicie polska. Kawasaki KLE650 Versys to motocykl opracowany jako uniwersalny pojazd o przeznaczeniu miejsko-terenowym. Cieszący się powodzeniem motocykl jest kontynuatorem poprzedniego KLE 500 o charakterze bardziej uniwersalnym od swojego protoplasty. Jednak nie zawsze odpowiada użytkownikowi w takim stanie, w jakim wymyśliła go fabryka. Dla tych, którzy w nowym KLE chcą widzieć coś więcej niż tylko motocykl na miejskie zakamarki, motocyklowe centrum serwisowe przygotowało wersję bardziej terenową. Od wersji miejskiej wyróżnia go przede wszystkim inna rzeźba bieżnika opon, inna tarcza hamulcowa oraz co najważniejsze większe 19-calowe koło przednie w odróżnieniu od seryjnego 17-calowego. Więcej informacji o motocyklu i jego przebudowie znajdziecie u specjalistów z Motocyklowego Centrum Serwisowego w Warszawie. Mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych ekipa Wiadomości Motocyklowych przeprowadziła kolejny test. Tym razem do redakcji trafił używany Suzuki GS500. Motocykl, od którego wielu początkujących motocyklów zaczyna swoją przygodę. Jak się zachowuje używany GS, jakie są jego słabe i mocne punkty, będziecie mogli przekonać się już w piątek 28 marca, sięgając po najnowsze wydanie Wiadomości Motocyklowych. Właśnie ukazał się najnowszy kask będący repliką aktualnego kasku Valentino Rossi. GP Tech to najbardziej zaawansowany technicznie kask produkowany przez firmę AGV. Kask skonstruowany z włókien kewlarowych oraz posiada system wentylacji, w którego projektowaniu uczestniczył sam Rossi. Niestety wyprodukowana została bardzo ograniczona liczba egzemplarzy, zatem fani Włocha muszą się pospieszyć. Koszt kasku to około 2200 zł. Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy wszystkim życzymy spokojnego czasu spędzonego wśród najbliższych, w ciepłej i domowej atmosferze. A tym, którzy święta będą spędzali w siodle motocykla, bezpiecznych kilometrów w świątecznej i wiosennej aurze. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dniu dzisiejszym. Życzymy miłego weekendu i od wtorku zapraszamy na kolejne codzienne wiadomości motocyklowe.